Pamiętajcie, w życiu potrzebne są przystanki. Na przykład w pracy, w trakcie, zamiast na szluga, nawykowo, jeśli którzy palą, gruszka. Przystanek na chwilę, pół kubka, garstka, nawet może mniej, łyka makaronu, przed spadkiem forma, kondycja, glukoza. Przystanek, ochłodzenie swoich okolicy, tych co potrzeba. Potylicy, gdy trzeba, oczu na chwilę koszulką czy zimną, chłodną dłonią, gdy rozpolona głowa od ledziny, spaliny, tak. Tu już mniej i przyjemnie jest. Ochłodzenie oczu, trzymając chłód, wyczuwając sobie ta zaburzenie, czy nie pętanie demonizmem szpiego, ilo, ledo, jakkolwiek to zowąc, różnie określają, dokładnie. Piękny view. Kiedyś oglądałem z ciekawości też o tych kung fu Shaolin, co prowadzą przygotowania, jak rozumiem, mężczyzn do podjęcia pracy, nie tyle pracy, co swojej aktywności w uczestniczeniu w założeniu rodziny swojej, to i przy kobieta, i rodziny kobieta, czyli wiadomo, zadbana kobieta, posilenie, a prawdziwy mężczyzna patriarcha, posilenie, dożywienie, ochrona, w kuchni zachęta, prowadzenie, trenersko, aktywacja, atrakcja, co w kuchni można zrobić razem, razem się od siebie ucząc, ceniąc, doceniając, nagradzając, tuląc, wiadomo, miłując, a nawet kochując trenersko, jak ktoś potrafi, już też w trakcie w kuchni, well okay. W tańcu, w ruchach, w hagach, kisach, bez przedwczesnego psikaj, psikaj, <laughs> a dopiero wtedy, kiedy trzeba. Chodziwo podjajowe pełni funkcję, swoją rolę spełnia. Tańce. Pamiętacie wstanka. Było o skłonach też, o ruchach, pracy, dotleniowo, kręgosłup, po pracy, rośnijcie, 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 rozdół, czując, skupiać się na czuciu też, rozluźniowo. Tak samo też, gdy trzeba, wypięcie wręcz tyłeczka, śmiało, wygięcie kręgosłupa, wygięcie kręgosłupa, aż tak.
Wyciągnięcia i czuciem. Nie zasada WF-ista pokaże ten, taka forma ma być postać, a nas plecy bolą tak, a my czujemy, że w tej chwili potrzebujemy bardziej, może umocnić, jeżeli umieśnić, to oczywiście, ale jeżeli w pracy, funkcjonalności dnia całego pełnego, musimy na przykład bardziej obrócić. O, obrotowe ruchy, jak te w Tybecie dzieci, nie? Te ti, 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 ti. Bębenki. O, obrotowo, obrotowe ruchy, o, ukojenie w kręgosłupie, a, przyjemne. Rozluźnienie i można wytrwać dłużej, dokładnie. Można wytrwać dokładnie dłużej. Cały dzień, całą noc i można dużo zrobić i przy dziecku wstać jak będzie trzeba rano i w lepszym stanie niż złości czy jakieś boleści kręgosłupa. Ważne też jest hamak, polecam. Gdy trzeba, to i spanie na podłodze, na materacu jakimś twardym, żeby kręgosłup lepiej był wypoczęty, plecy mniej bolały, masaże prysznicowe, a gdy już do pary ktoś ma, to i oczywiście masaże co wieczorne, zadbywawszy o siebie, o partnerkę, masaż dłoni, masaż stóp, stopin, w ogóle całego ciała, karku, szyi, pleców, pośladków, udek, łydek, masaż. Delikatny, rozmasowujący bardziej. To jest z wyczuciem, z wyczuciem, z wyczuciem. Znowu delikatny, rozmasowujący i rozmasowujący faktycznie. I konkretnie to już możecie doskonalić się i wiedzieć czasem lepiej. Widziałem w Irlandii Jezusa Chrystusa z Nazaretu, Roman Katolik, Santa Patrick Church, pozdrowienia. Chrystus u góry, ty, niżej Maria, znaczek A. No i wiadomo, wniosek o, ciąża. Szykując się do tego, żeby dziecko miała vibesa przy takim jak ja, to życzę Wam też, że przy tych, co do tego konkretnie chcą podejść, jak najlepszego.